Cześć, dzisiaj nadszedł czas na tartę kokosową z kremem mango. Ona jest po prostu rewelacyjna, ja ją uwielbiam. Zaczynamy od kremu, czyli jedno dojrzałe mango obieramy, kroimy w kosteczkę i blendujemy na w miarę jak najbardziej jednolitą masę. Do niej dodajemy około łyżeczki soku z cytryny, aby nam mango nie zaczęło e, się ściemniać. No i dodajemy łyżkę cukru pudru. Dokładnie to mieszamy. Powstanie taka masa. Teraz w misce mam serek mascarpone, który miksuję, aby go rozluźnić. Teraz będę do niego dodawała po odrobinie naszego mango. Zaczynam na początku od jednej łyżki, żeby to odpowiednio połączyć, żeby nic mi się tutaj nie zaczęło y, ścinać. Później dodaję stopniowo resztę. I to wszystko jeszcze doprawiam do smaku tak naprawdę jedną łyżką cukru pudru, ale to już zależy od tego, czy mieliście bardzo słodkie mango, czy takie nie do końca dojrzałe jak ja, więc musicie spróbować po prostu tej masy i stwierdzić, czy musicie jeszcze troszeczkę dodać. Wkładam ją do lodówki na czas przygotowywania ciasta, dzięki temu nam nieco ta masa stwardnieje. W tym czasie zajmuję się właśnie spodem ciasta, czyli ubijam na sztywno trzy białka, dodaję do nich na początku szklaneczkę wiórków kokosowych, dokładnie to mieszam, następnie kolejną małą szklaneczkę wiórków kokosowych, a także pół szklanki cukru pudru, który przesiewam przez sitko. No i w tym momencie mogę już wszystko dokładnie wymieszać. Piekarnik w międzyczasie rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni. Formę od tarty wykładamy papierem do pieczenia, brzegi smarujemy jakimś tłuszczem, wszystko jedno, czy to będzie trochę oliwy, czy masło. Ważne, żeby po prostu ciasto nam nie przywarło w trakcie pieczenia. Rozsmarowujemy je dokładnie, rozklepujemy to ciasto z wiórków kokosowych i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez około dwadzieścia pięć minut, aż będzie miało kolor złocisty i będzie w domu unosił się piękny aromat kokosu. Jak już ciasto ostygnie po upieczeniu, to możemy przełożyć do rękawa lub po prostu nakładać z łyżki na wierzch naszą masę z mango. Ja na taką masę z mango nałożyłam banana, którego skropiłam cytryną, aby mi nie zaczął brązowieć. Pokroiłam go i poukładałam w dowolny sposób na wierzchu. Na to wszystko starłam jeszcze mleczną czekoladę. No i na środek wetknęłam jeszcze ostatni kawałek czekolady. No i tak przygotowaną tartę oczywiście zaserwowałam moim najbliższym.
Jest naprawdę bardzo dobra. Wyjątkowo te smaki ze sobą się komponują. Ja ją polecam, a po więcej przepisów zapraszamy na w w w kropka jedzonko o blogspot kropka com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!